Najpierw proszę bardzo wygładzamy glebę, żeby nie było żadnych dołków. Potem proszę bardzo kopiemy. O! Kopu, kopu, kopu! Kopu, kopu. I proszę, mamy twardy piasek, z którego można lepić wszystko. Skała wtórna, proszę, surowce wtórne, wszystko. Kamyki, o proszę, jak pięknie, jakie piękne znalezisko, oj. Można to potworzyć.
Kostuś jara się glebą, proszę.
Proszę bardzo, a tu jakiś ziemniak chyba.
Ziemniak.
Zaraz tu znajdziemy całe wykopalisko.
Tak.
O.
O, proszę bardzo.
O, kurde, chyba się dokopaliśmy do gliny.
Tak.
O.
Tylko sto metrów można kopać, bo już jest woda, jak na bagnach.
A tu jest plecha. Nie, nie plecha, jak to jest?
Czarnoziem.
Dobra, czarnoziem. To jest żółtoziem.
Żółtoziem, dobra.
Żółtoziem, proszę bardzo. O, fuck.
Proszę bardzo. Proszę.
O!
Jesteś zadowolona z swoich z wykopalisk?
Jaka kulka.
Tak?
Jestem bardzo zadowolona z moich wykopalisk, gdyż odkryłam właśnie Antarktydę.
<laughs> Super. Brawa dla ciebie. Na razie.